Nie mogę wpuścić koteczki, bo wy tu jesteście. I ona drapie, ale i tak nie wejdzie. A dziś się może przynajmniej wygrzać w słoneczku, nie Pinkor? Ty w ogóle nie wiesz nawet, gdzie jest ona. Kto jest za tobą z tyłu? Już będzie drapać. Kto jest za tobą? Już chodzi na dwóch łapach, taka jest. Bardzo chce wejść. Ale mówię, założę się, że jak tam pójdę i będę chciał ją wpuścić, to nie wejdzie. A drapie na pokaz. Tak, Tipsej? Nie wejdzie na pewno. Przesuńcie się, będę ją uciekać. Uciekać, będę chciał wpuścić koteczkę. Uciekaj, Tipsej. Uciekaj. No i co? Wchodzisz, młynek, czy nie? No chodź. Młyneczka, koteczka. Taka historia. Nie chcę wejść. Nie chcę wejść koteczka. Teraz idziemy koteczkę wpuścić. Happy end, ale jeszcze tam jest suka chyba. Puściłaś koteczkę? Puściłaś koteczkę do domu? Puściłaś. Cisza. Cio. Już ją wpuściłem. Wpuściłem już ją.